T-Mobile Nowe Horyzonty.
Jest to film o polskim sukcesie i o sukcesie odniesionym za pomocą talentu.
Pokazywanie samych filmów po dwóch, trzech dniach staje się trochę monotonne. I dzięki temu, że tu mamy filmy z różnych dziedzin, czyli dokumentalne, eksperymentalne, fabularne, stare, bardzo stare i mamy dodatkowe rzeczy, ten festiwal staje się ciekawszy dla widza. I to jest super, bardzo mi się to podoba.
Do you mean I am the one who dance on the floor in a round?
Ja przedstawiam film dokumentalny o polskich dwóch plastykach, którzy projektowali okładki płyt dla takich ludzi jak Janis Joplin, Leonard Cohen czy zespół Simon i Garfunkel i tak dalej. A są to osoby mało znane w Polsce.
In a round. The people always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' heart. Mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do, 'cause the love comes the truth, yeah.
Czym się karmi prawdziwa sztuka? Konfliktem. Tym, że po prostu jest protagonista i antagonista i oni walczą między sobą. Mnie najbardziej ciekawią skomplikowane filmy o relacjach międzyludzkich. Człowiek z osobowością, człowiek interesujący, mówi rzeczy interesujące w sposób interesujący.
¿Qué pasa? ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago?
Midnight Show jest to wystawa, która trwa godzinę. Jest to też jeden ostatni symboliczny seans podczas każdego dnia festiwalowego. Jest to wystawa, która jest dedykowana filmowi i porusza pewne zagadnienia filmowe, ale porusza je w języku sztuk wizualnych.
Wołają za mną wciąż. Bardzo ładny frak masz, Billy, ale kiepski byłby siebie mąż.
Że muzyka jest najbardziej twórczą rzeczą, ponieważ jest abstrakcyjna. Dzięki muzyce tworzymy sobie własny świat, słuchając muzyki, własne obrazy.
Why don't you close the door and close the curtains? 'Cause you're not going anywhere. It's coming out the sun. Within a moment, you want to see your underwear. You couldn't show it now. There's no way to get out. You stand it for near. How the hell did you get here?
Uważam, że jest absolutnie nie tylko potrzebny, ale konieczny taki festiwal, ponieważ on pokazuje właśnie to, co jest w tytule: nowe horyzonty.